Dzień dobry, szczęść Boże, witajcie. Mamy takie odgłosy w tle tutaj, jakieś godowo różne. Kaczki wpadły w jakieś uniesienie i tam coś się dzieje. Może ich za bardzo nie będzie słychać, ale no to będzie urokliwe, urokliwy może dodatek do nagrania. Skoro dzisiaj są zielone świątki, no to musi być zielono, więc jesteśmy w ogrodzie botanicznym w Lublinie, więc po to, żeby ta zieloność nam towarzyszyła. Zielony kolor, który jest symbolem też nowości, młodości, nowości, którą przynosi ten największy gość dzisiejszej uroczystości, jakim jest Duch Święty. O nim w tej dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według Świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. E, urokliwe te dźwięki, tutaj kaczuszki też blisko właśnie nas nurkują. E, zapraszamy, można też ogród botaniczny odwiedzić, e, zrelaksować się akurat w tę uroczystość, nie tylko, e, ale do rzeczy. E, poprosimy kaczki trochę o więcej ciszy, żebyśmy mogli pochylić się nad Ewangelią. Ale to w sumie takie urokliwe, dlatego że gdybyśmy otworzyli dzisiejsze pierwsze czytanie, to moglibyśmy też posłuchać o tym, że apostołowie po zesłaniu Ducha Świętego zaczęli mówić nowymi językami, więc może to jest też taki wymowny znak, żeby być otwartym na te nowe języki, na głos także stworzenia, żeby wsłuchiwać się w to, co Pan Bóg przez wszystkie, przez wszystko, co nas otacza, chce nam powiedzieć. Ale do rzeczy. To, co łączy wszystkie czytania, łącznie z psalmem dzisiejszym, dzisiejszej liturgii w uroczystość zesłania Ducha Świętego, to jest tchnienie. Tchnienie, które daje życie. To, co na początku, w pierwszym czytaniu, gdybyśmy otworzyli, znamy wszyscy dobrze ten opis z dzieł apostolskich, kiedy apostołowie wraz z Maryją modlili się w wieczerniku, nastąpiło tchnienie, szum gwałtownego wichru, gwałtowne tchnienie, które było znakiem przyjścia Ducha Świętego. Co to znaczy? Że wydarza się nowe stworzenie, że Bóg czyni wszystko nowe. Co rozpoczął przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, to dopełnia w Duchu Świętym, posyłając nowego Parakleta, Ducha Świętego, żeby nam oznajmił wszystko o Bogu, żebyśmy mogli w pełni żyć Bożym życiem. Na początku stworzenia w Księdze Rodzaju znamy ten opis. Bóg tchnął tchnienie życia w człowieka, żeby stał się istotą żywą.
I teraz też chcę tchnąć w nas, żeby obudzić to, co martwe, to, co w nas uśpione, żeby dać nam nowe życie. Więc nie mów dzisiaj, że nie da się, nie umiem, nie potrafię, to jest beznadziejne, jestem bezsilny, bo Duch Święty chce, ci chce przyjść do ciebie i dać ci nowe tchnienie, ożywcze nowe tchnienie. Gdybyśmy otworzyli psalm dzisiejszy, są tam piękne słowa, które brzmią: kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają, stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Nie tylko to wydarzenie z siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy Jan Paweł drugi na Placu Zwycięstwa wypowiedział te prorocze słowa, ale w każdym czasie, kiedy otwierasz się na działanie Ducha Świętego, Bóg chce czynić wszystko nowe. Dlatego potrzeba nam wołać, bo bez Ducha Świętego nie ma chrześcijaństwa, bez Ducha Świętego nie ma Kościoła, bez Ducha Świętego nie ma Eucharystii, nie ma niczego. On jest tchnieniem, które daje życie. Zobacz, Duch Święty, którego nie widać, ale tak jak powietrze, któremu oddychasz, też go nie widzisz, ale bez tego byś nie mógł żyć. Dlatego potrzebujemy Ducha Świętego, żeby w nas wszystko nowe czynił. Otwieraj się na to, co nowe. Jeżeli mówisz sobie, zawsze tak było, już nic mnie w życiu nie zaskoczy, już się do tego przyzwyczaiłem, to dzisiaj bądź otwarty na Ducha Świętego i o Niego wołaj. On dzisiaj w Ewangelii też mówi do nas, że chce być dla nas parakletem. Paraklet to ten, który jest pocieszycielem. Więc nigdy nie mów, że jesteś sam. On jest przy tobie, nawet jeżeli wydaje ci się, że ciebie wszyscy opuścili. Urzekające jest to. Na początku zaczynaliśmy w takim niezgodzie, teraz nastała taka błoga cisza, tylko taki delikatny powiew wiatru. To jest, to jest tak przyroda, Boży dar. Paraklet to także obrońca, który oddala od ciebie wyrok oskarżenia. Szatan, podsuwając pokusy, od razu potem oskarża cię. Widzisz, beznadziejny jesteś, nie wyszło ci. A Duch Święty jest twoim obrońcą. Oddala wyrok oskarżenia. Chrystus wziął na siebie twoją winę. Chce, żebyś był wolny. To kolejny bardzo ważny dar Ducha Świętego. Poza tym, że On daje nowe tchnienie, daje nowość życia, to daje też wolność. Duch Święty jest duchem wolności. Do tego zaprasza też Jezus, kiedy mówi o tym, żebyśmy odpuszczali sobie nawzajem grzechy. W mocy Ducha Świętego właśnie. Jeżeli jesteś zdolny w Duchu Świętym do wybaczenia, to zobacz, jaką wolność dostajesz. Jeżeli sam o to przebaczenie pokornie prosisz, zobacz, jaka wolność jest w tobie. Poznając Ducha Świętego, poznajesz nową młodość, poznajesz nowość życia, prawdziwość tego życia i dostajesz prawdziwą wolność. Dlatego dzisiaj wołaj całym sobą, nie tylko twoimi ustami, sercem, wszystkim, co twoje. Wołaj, przyjdź Duchu Święty i uczyń we mnie wszystko nowe.